Jak wyglądała kadencja Michała Probierza i dlaczego teraz trudno będzie mu znaleźć nowy klub? Zaobserwuj profil Lebull, żeby nie przegapić piłkarskich ciekawostek. Selekcjoner reprezentacji Polski jeszcze po meczu z Finlandią mówił, że nie ma zamiaru podawać się do dymisji, ale w czwartek rano zdanie zmienił. Te blisko 2 lata to ciągły regres na boisku, ale jego kadencję zapamiętamy głównie z tego, że to za jego czasów Robert Lewandowski zrezygnował z gry w kadrze. Wszystko zaczęło się dobrze, od 8 meczów bez porażki, ale później słabe Euro 2024 i odpadnięcie po fazie grupowej. Następnie słaby występ w Lidze Narodów i spadek do dywizji B. Przypomnijcie sobie, jak rozjechała nas Portugalia. Jeszcze później coraz gorsze piłkarsko występy z takimi potęgami jak Malta czy Litwa. No i ostatnio męki z Mołdawią i porażka z Finlandią na start eliminacji do mundialu. Do tego wszystkiego kompletnie spalony temat z Robertem Lewandowskim i zarządzanie szatnią po tym wydarzeniu. To wątek wielowymiarowy, ale na końcu najbardziej przegrał na nim trener, który chciał pokazać swoją władzę. A już na koniec, tak po ludzku, to ja mu nawet współczuję. Mam wrażenie, że pogubił się w tym wszystkim. Znając jego trenerskie przygody, może nawet nie powinien nigdy zostać selekcjonerem. A teraz mierzy się z potężną krytyką, czasem nawet wyzwiskami. Do tego trudno mu będzie znaleźć pracę. Adam Nawałka krótko trenował Lecha Poznań, później nic. Jerzy Brzęczek podobnie z Wisłą Kraków, od 3 lat jest bez pracy. Czesław Michniewicz miał arabsko-afrykańskie przygody, ale na naszym rynku nic. Probierzowi z takim PR-em chyba będzie jeszcze trudniej. A wy jak oceniacie kadencję Michała Probierza w skali od 1 do 10? Ja dałbym takie 3, bo to nie był poziom reprezentacyjny.